Emil, zanim o meczu, to najpierw specjalnie o tobie. Długo musiałeś czekać na gola dla Puszczy, ale jak już strzeliłeś, to, to padły dwie bramki.
No tak, e, trochę czasu musiałem na, na te bramki czekać. I, no i cieszę się, że się udało dzisiaj e, od razu strzelić dwie bramki. Szkoda, że nie wygraliśmy ten mecz. No ale to jest też punkt z, z drużyną, która jakby, no powiedzmy, no, walczy o awans, więc e, e, szanujemy ten punkt.
Mecz był bardzo otwarty. W pierwszej połowie wydawało się, że jesteście blisko tego, żeby na, po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mieć ten remis. Druga połowa, zagraliście bardzo otwarty, otwarty mecz. No i właśnie, chyba z całego meczu szanujemy ten punkt, ale, ale gdzieś tej końcówki na pewno, na pewno szkoda.
No tak, bardzo szkoda i taki lekki niedosyt jest, bo e, jak już prowadziliśmy dwa jeden, no to mieliśmy sytuację na trzy jeden i, i szkoda, że tego nie strzeliliśmy. Miałem taką sytuację, gdzie mogłem lepiej się zachować. Niestety, no to się nie udało. Jeszcze mieliśmy jeszcze jedną sytuację, więc e, no szkoda, ale i tak, no mówię, szanujemy ten punkt, bo w końcówce też mogliśmy dostać, nie? Więc oni mieli taką, mieli dobrą sytuację, dobre sytuacje w, w końcówce, więc szanujemy ten punkt, tak jak.
To też taki twój kolejny bardzo dobry mecz. Dużo gry bierzesz na siebie. Często, często wygrywasz te, te pojedynki. To też widać po tobie taką pewność siebie, że, że szukasz tej gry, pokazujesz się chłopakom, też pokazujesz to, żeby do ciebie grali tę piłkę.
Tak, ja jestem taki typ zawodnik, to jest na pewno. No, początki miałem ciężkie, bo to jest nowy zespół, inny jakby sposób trenowania. I miałem też, miałem ciężko na początku, ale no już się lepiej czuję jakby fizycznie i tak jak mówię, no jestem tutaj, żeby pomóc, nie? Jak, jak tylko mogę, no to robię wszystko, żeby tam pomóc tam chłopakom, bo oni mi też jakby, jak wtedy, kiedy się czuję jakby e, trochę jakby, jak jestem w gorszej sytuacji fizycznie, to oni też mi bardzo pomagają, więc cieszę się z tego bardzo.
Można powiedzieć, że te dwie bramki też ściągnęły z ciebie taką presję, bo, bo gdzieś na napastniku zawsze e, ciąży to, że te bramki musisz zdobywać, natomiast ty miałeś swoje sytuacje, też kreowałeś e, chłopakom, natomiast no, nie chciało wpaść e, do sieci. Dzisiaj, dzisiaj ten dzień jest dla ciebie specjalny.
Tak, specjalny dzień to jest na pewno. Też wiadomo, jest trochę jakaś tam presja, jak napastnik bramki nie strzela i tak dalej, ale no staram się o tym nie myśleć tak do końca, więc ja jestem taki typ zawodnik, taki ofensywny, który lubię tam kreować i tak dalej i póki będę kreował, póki będę się czuł, że dam coś tam zespołowi, no to ja się z tego cieszę. No bramki To jest prędzej czy później będą, nie? Tak ja w to wierzę, więc jak dobrze wyglądasz fizycznie i dobrze grasz, no to wierzę w to, że bramki zawsze będą. Koniec.